Mikroinwertery, co to jest, kiedy je stosować, wady i zalety, jak je stosować, jak instalować. Co to są mikroinwertery? To są inwertery on-gridowe, które można montować od razu na zewnątrz z panelami. Do tej pory mówiło się, że to jest inwerter podłączony do pojedynczego panela. W tej chwili są mikroinwertery, które już umożliwiają podłączenie czterech czy nawet więcej paneli. Mało tego, Deye robi w tej chwili mikroinwertery, które mają cztery oddzielne MPPT, czyli jeżeli masz cztery panele, to MPPT jest tak, jakby każdy panel jest traktowany jako jeden string i są cztery stringi, także jak masz je na cztery różne strony świata, czy cztery różne zacienienia, to taki inwerter idealnie, czy omalże idealnie dobierze moc do mocy produkowanej przez panel fotowoltaiczny. Dla kogo mikroinwerter? Jeżeli chcesz być prosumentem i mieć instalację na balkonie, to w tym momencie mikroinwerter jest dla Ciebie, dlatego że jeden czy dwa panele podłączasz pod mikroinwerter, wpinasz to do gniazdka, są w Niemczech to nawet sprzedawane od razu takie zestawy i cała instalacja. Czy to się opłaci bardziej niż instalacja z inwerterem hybrydowym? I tutaj nie ma dyskusji. Dyskusja pojawia się w momencie, kiedy instalację z mikroinwerterami sprzedaje się nam jako idealny sposób na instalację na dachu, bo mamy komin, który będzie któryś panel zacieniał. I prześledźmy tok rozumowania sprzedawcy, ale też nasz jako inwestora, czy ma to większy sens niż inwerter zbiorczy wieszany na ścianie. Nie wiem, czy wiesz, ale Twój panel fotowoltaiczny to jest w rzeczywistości trzy stringi paneli fotowoltaicznych, bo każdy panel to jest wiele ogniw fotowoltaicznych połączonych w szereg. I zazwyczaj, to można zresztą sprawdzić po ilości diod z tyłu, są 3 lub 4 takie szeregi. Po co 3 lub 4, a nie jeden długi? Właśnie dlatego, żeby zacienianie nie wpłynęło na produkcję panela. Z tyłu panela mocujemy pomiędzy tymi stringami diody bypass i jeżeli któraś część panela jest gorzej oświetlona i nie produkuje prądu, to w obwodzie szeregowym prąd płynący przez cały obwód jest taki sam. Czyli jeżeli nasz panel jest 10-amperowy i płynęłoby przez cały panel 10 amper, a przez jeden string paneli tylko 1 amper, to na zewnątrz wychodzi tylko 1 amper. I dlatego u góry nad każdym stringiem mamy diodę bypass, która w momencie, jeżeli dany string nie produkuje tyle energii, ile pozostałe, przepuszcza prąd ponad nim. No dobrze, ale skoro tak, to może w ogóle problem zacienienia paneli nie istnieje. Bo jeżeli dany string, czyli powiedzmy 1/3 panela zostanie po prostu wycięta z produkcji, to napięcie całego stringu spadnie o tą 1/3 panela, czyli jeżeli nasz panel był 30-woltowy, a string miał 500 V, no to ten panel zamiast 30 V będzie dawał 20, czyli produkcja będzie 490 V razy 10 A. Algorytm MPPT w inwerterze nie jest w stanie idealnie w tym momencie dobrać odbioru do produkcji. Czyli jest kilka procent straty w stosunku do tego, co taki zacieniony panel mógłby dać, a to, co daje. I po to bardzo często jesteśmy namawiani, żeby założyć mikroinwertery pod każdym panelem, czy pod każdymi dwoma panelami. Po pierwsze, unikamy w ten sposób wysokiego napięcia w prądzie stałym. Prąd stały bardzo agresywnie reaguje na rozwarcie obwodu. Mówiąc po ludzku, kiedy przez przewód płynie prąd stały o wysokim napięciu i spróbujesz go rozewrzeć, to będziesz miał iskrę. Będziesz miał nawet łuk elektryczny, czyli to, co jest przyczyną pożarów fotowoltaiki. Jednym z rozwiązań tego problemu jest właśnie położenie inwertera, mikroinwertera pod każdym panelem. Natomiast tutaj fizyka też jest nieubłagana, bo jeżeli kupujesz panel 450 W, dla mojego łatwiejszego rachunku powiedzmy, że kupujesz panel 400 W, to ten panel ma te 400 W przy nasłonecznieniu 1000 W na metr kwadratowy i w temperaturze 20 stopni. Co się dzieje, kiedy temperatura na dachu wzrośnie? No a na dachu, wiadomo, temperatura wzrośnie. Wystarczy dotknąć dachu i można się poparzyć, a co dopiero dotknąć gorącego czarnego panela. Na każdy stopień powyżej 20 panel zmniejsza produkcję energii o 0,5%. Czyli jeżeli ten panel ma już tylko 40 stopni, to jest latem, to będzie to miał o 8 rano. To już 20 stopni razy 0,5% to mamy 10% mniejszą produkcję, czyli on w tym momencie nawet postawiony pod idealnym kątem do słońca, super mocne słońce świecące, on i tak w tym momencie produkuje tylko 360 W. I teraz jest kolejna rzecz.
Że często instalatorzy mocują inwerter pod panelem. A inwertery, te mikroinwertery, one mają sprawność od 92 do 97%. Co to znaczy? Co to jest ta sprawność? Jeżeli panel ma 400 W i to przechodzi przez ten inwerter i on ma sprawność, dla łatwego rachunku znowuż przyjmijmy 95%, taką średnią, 96,5 to mają nawet takie niedrogie w tej chwili, ale przyjmijmy dla łatwiejszego rachunku 95%, to oznacza, że 5% mocy przez niego przechodzącej wydziela się jako ciepło pod panelem. I teraz zobacz, co się dzieje. Panel miał 400 W, to już teraz ma 360. Jeżeli te 360 wjedzie nam na nasz inwerter, to mamy prawie 20 W ciepła wydzielane przez mikroinwerter. No i to jest dosyć problematyczne, bo po pierwsze 20 W to ja posiadam lutownice, które mają mniejszą moc, a przynajmniej mają możliwość ustawienia mniejszej mocy i można się nimi nieźle poparzyć. Ale po drugie, sama elektronika w inwerterze, MOSFETy, bo wszystkie te rzeczy, które robi inwerter, to on to robi za pomocą tranzystorów przylutowanych na płytce drukowanej. One też w podwyższonej temperaturze starzeją się w sposób przyspieszony, więc jeżeli mamy inwerter położony pod panelem, a ja wręcz widziałem przyklejone do spodu panela i to ciepło dodatkowo ogrzewa nam panel, to po pierwsze mamy przyspieszone zużycie panela w miejscu, gdzie jest inwerter, bo tam temperatura jest największa, ale po drugie mamy też przyspieszone zużycie inwertera. I o ile te mikroinwertery świetnie sprawdzają się w maleńkich instalacjach, Amerykanie kładą na tym off-grid w ogóle, żebyś nie myślał. Czyli mają taki normalny chiński inwerter, czy jakikolwiek inwerter dający 230, 230 z niego podają na mikroinwertery i używają tego, że mikroinwertery mają MPPT, czyli są sterownikami i od razu dorzucają do sieci 230 V, tej off-gridowej, dorzucają moc z paneli fotowoltaicznych.
On the back, connected to a power board, which then allows us to charge and run an iPad, running some sports, some light.
No i teraz przechodzimy do tego bezpieczeństwa i niezawodności. Zawodne potrafią być przewody, które idą na dach, tak? Złącza MC4, którymi się to spina. A jak przeanalizujesz, w jaki sposób inwertery są podłączone do tych 230 V, to jest w sposób szeregowy.
Czyli my wpuszczamy 230 do pierwszego inwertera od pierwszego panela, z niego przechodzimy, podajemy 230 na następny, z drugiego na trzeci, z trzeciego na czwarty, z czwartego na piąty i tak dalej. I w tym momencie mówienie o niezawodności, o tym, że jak jeden inwerter ci padnie, to reszta i tak będzie pracować, no to lekkie nieporozumienie. Dlatego, że jeżeli ta awaria spowoduje zwarcie na 230 V, to wszystkie inwertery zakończyły w tym momencie pracę. Badania prowadzone przez producentów paneli fotowoltaicznych z przyspieszonym starzeniem paneli pokazały nam, że rzeczywiście jest tak, że panele będą na dachu pracować 20 lat minimum, ale nie ma badań, które by powiedziały to samo o mikroinwerterach. I teraz to jest rzeczywisty problem, bo jeżeli awarii ulegnie inwerter, który masz na dole powieszony, wzywasz serwisanta, zdejmuje ci inwerter, wkłada w to miejsce inwerter serwisowy, tamten inwerter naprawia albo wręcz kupujesz następny, bo inwertery jednak tanieją. Kiedy to samo zdarzy się na dachu, sprawa wygląda dużo gorzej, dlatego że przeprowadzenie diagnostyki na dachu, stary, no, samo znalezienie, który to z tych wspaniałych inwerterów nie chce pracować, jeżeli one wszystkie pokazują po Wi-Fi, że mają po prostu awarię sieci, bo któryś zrobił awarię, to jest bardzo problematyczna sprawa. Demontaż instalacji na dachu, na mikroinwerterach, po to, żeby wymienić wadliwy inwerter, to też są i duże koszty, i jednak logistyka całej operacji nieporównywalna do rozłączenia instalacji, którą masz w domu na dole. Dlatego wydaje się, że ten zysk z lepszego wysterowania zacienionego panela, badania nie pokazują, żeby on był większy niż 2-3%. I ten zysk nie jest wart, czy może nie być wart większych kosztów instalacji to raz, większej komplikacji instalacji to dwa i mniejszej żywotności instalacji to trzy. I żeby nie było, ja to mówię w roku 2023, bo jestem absolutnie przekonany, że mikroinwertery to przyszłość. Że mikroinwertery będą w każdym panelu fotowoltaicznym po prostu częścią panela fotowoltaicznego. Bo elektronika tanieje zgodnie z prawem Moore'a, prawie dwukrotnie co 2 lata. W związku z tym łatwo sobie wyobrazić płytkę drukowaną, która po prostu zawiera cały mikroinwerter, jako część przyłącza, złącza paneli fotowoltaicznych, bo rozwiązuje nam to mnóstwo, mnóstwo problemów. Ale na dziś, gdybym miał to robić sobie, gdybym zamawiał instalację większą niż dwa panele, to nie zrobiłbym tego na mikroinwerterach, a już tym bardziej nie dotykaj. I to mówię prosto, jasno i wciskając Ci w głowę, nie dotykaj optymalizatorów, to jest scam. Czy dwa panele na balkonie podłączałbym do mikroinwertera? Nie. Dlatego, że mikroinwertery w tej chwili kosztują tyle samo, co off-gridowe inwertery 24 V, które dają nam dodatkową wielką możliwość zarządzania magazynem energii i na dodatek magazynu energii jako takiego, czyli możliwość pracy przy awarii energetycznej, czy możliwość pracy po prostu na obwodzie wydzielonym, kiedy my sami zużywamy nasz własny prąd. Więc jeżeli dostałeś ofertę na mikroinwerterach, to zażądaj drugiej na jednym inwerterze i zobacz, jak duża będzie różnica cenowa i czy rzeczywiście produkcja zwróci Ci to w okresie 30 lat.